Niech ruszy.
Prawo rusz!
Jak?
Witamy wszystkich w nowym show z gwiazdami.
W lewo niech ruszy.
W lewo, man!
O, jest, nie ruszaj!
A X N, Extreme Sports Channel, For Fun T V, H B O. Wkręć się w dekoder i surfuj po kanałach z cyfrowym Polsatem.
Słyszałeś coś?
Nie. Trzeba podgłośnić.
Chłopaki!
T V Okazje. Jesteśmy dla Ciebie.
Witajcie w kuchni T V Okazji. Dzisiaj mam dla Was przygotowany